Moi drodzy, dziś porozmawiamy sobie o jednej sprawie, która w tej chwili bardzo bulwersuje opinię publiczną w całej Grecji. Powiemy sobie o dwudziestopięcioletniej Irini, e, która pozbawiła życia cztery lub pięć niewinnych istnień. E, o tym, jak to zrobiła, dlaczego to zrobiła, jak wyglądało jej dzieciństwo i kim tak naprawdę jest ta dziewczyna. E, także moi drodzy, jeśli interesuje Was ten temat, jak najbardziej zostańcie ze mną. Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Καλώς την αγαπητοί μου φίλες και φίλοι. Przepraszam Was bardzo za jeden dzień poślizgu, no ale niestety wakacje się skończyły, mimo że mamy słoneczko. Wakacje niestety się skończyły. No i niestety sprawy zawodowe troszeczkę po moje plany pomieszały. No ale, no ale dzisiaj już jest vlog. Także najprawdopodobniej drugiego vloga będziecie mieć też bardzo blisko, bardzo szybko zrobionego. Także moi drodzy, co do dzisiejszej sprawy, ja wam ją opowiem tak, jak ja to widzę, bo ona ma bardzo dużo różnych wątków. Jej, że tak powiem, główna pseudobohaterka bardzo często zmienia zdanie, moim, moim zdaniem jest mitomanką, jest taką kłamczuchą, bardzo dużo kłamie, bardzo dużo mataczy i szczerze mówiąc tą sprawę trudno jest jakoś tak, wiecie, zebrać do kupy. Ale jakie są fakty, moi drodzy? W tej chwili Irini Murtsukou ma dwadzieścia pięć lat i moim zdaniem ta kobieta jest bardzo zaburzona. Ona jest w ogóle zaburzona na pierwszy rzut oka. Ona w ogóle nie wygląda na kobietę, tylko wygląda na takiego nastoletniego chłopca, tutaj na to mówimy czabuka, wiecie, takiego e, bitnego, takiego, e, takiego bardzo rozjuszonego chłopaka nastoletniego. Wygląda w ogóle bardzo dziwnie, bardzo dziwnie się wysławia, e, bardzo dziwnie chodzi. Sprawia właśnie wrażenie, jakby, nie, jakby miała w ogóle zero kobiecości, jakby miała bardzo duży ten taki pierwiastek męski. Moim zdaniem jest bardzo antypatyczna. Nawet nie wiedząc tego, co zrobiła, we mnie nie wzbudziłaby żadnego ani szacunku, ani tym bardziej wierzyłabym w to, co mówi. Naprawdę bardzo dziwna osoba. Jej ojczym mówi o niej w ten sposób, że biorąc pod uwagę jej dzieciństwo, że miała bardzo trudne dzieciństwo, że jej matka, nawiasem mówiąc, nie należała do najlepszych mam na świecie, że nigdy nie okazywała dzieciom ani miłości, że nigdy nie okazywała dzieciom zainteresowania, że zostawiała dzieci na bardzo długi czas same, że bardzo często miała pozamałżeńskie wyskoki, tak na, powiedzmy to w ten sposób. Zostawiała dzieci same i Irini musiała zajmować się swoim rodzeństwem. W momencie, kiedy się nie, wy, nie wywiązała ze swoich zadań takich domowych i opieki nad dziećmi, dostawała lanie. Irini właśnie mówi, że ona, że ona bardzo nienawidzi swojej matki, że ona taka jest właśnie przez to, przez tą swoją matkę, że ta jej matka nie pokazywała jej żadnych uczuć. Jej matka mówi na to w ten sposób, że ona pokazywała swoim dzieciom uczucia, że pokazywała więcej niż ona sama dostała od swoich rodziców, że ona od swoich rodziców również nie dostała żadnego uczucia, a mimo to nikogo nie zabiła. Wiecie co, moim, moim zdaniem, jeśli tak jest, to po prostu tą Irini też w żaden sposób nie zmniejsza jej winy, że tak powiem, ale za to daje winę jej matce, bo w pewnym sensie jej matka również jest winna zgonom tych dzieci. W tej chwili Irini przyznała się do pozbawienia życia czterech, czwórki dzieci. Piąte dziecko, mały Panajotis, który był ostatni, Irini mówi, że to nie jej wina, że to nie ona zabiła, tylko jej matka i w tym momencie, tylko matka chłopca. W tym momencie jest takie, wiecie, odbijanie piłeczki, do czego w ogóle dojdziemy, ale po kolei. Pierwsze morderstwo Irini popełniła, gdy miała czternaście lat i była to jej młodsza siostra. Wtedy, wtedy jej, to była w wieku półtora roku ta jej siostrzyczka i przyczyną śmierci była infekcja dróg oddechowych i śródmiąższowe zapalenie płuc, co się jeszcze kiedyś pojawi, w, e, jeśli chodzi o zgony innych dzieci. Gdy zapytano się Irini, dlaczego to zrobiła, powiedziała, że ona była wtedy bardzo zła na swoją matkę i chciała się po prostu wyżyć i dlatego wyżyła się na swojej siostrze. W jaki sposób to zrobiła? Irini powtarza, że ona nie wie, w jaki ona sposób to robi. Ona to najprawdopodobniej robi własnymi rękoma, ale w momencie, kiedy ona to robi, to ona nie wie, co ona, co ona robi. Za to jej matka mówi, że będąc już młodą dziewczyną, po prostu podchodziła do swojego rodzeństwa i zatykała im buzię i nosy. Najprawdopodobniej w ten sposób pozbawiała życia wszystkie dzieci. I to, i to było, kiedy to było w roku dwa tysiące czternastym, tak jak mówiłam, Irini w, w tym okresie miała czternaście lat. Drugi zgon nastąpił czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Irini Mundzaki opiekowała się sześciomiesięcznym niemowlęciem swojej przyjaciółki, która wtedy widocznie też była bardzo młoda, która uciekła z domu i po prostu poszła sobie gdzieś na jakieś spotkanie ze swoim chłopakiem i zostawiła właśnie Irini z tą małą dziewczynką. I było tak, to była jej przyjaciółka Katarini i badanie kryminalistyczne wykazało, że było to śródmiąższowe zapalenie płuc i dziecko miało również napady padaczkowe. Czyli tak samo jeśli chodzi o tą siostrę Irini, czyli też były to czyli też było to śródmiąższowe zapalenie płuc.
Dlaczego to zrobiła? Powiedziała, że oczywiście nie pamięta, jak to zrobiła, że wchodzi taki stan, że ona nie wie, co ona robi, że ona wtedy była bardzo zła na partnera tej swojej koleżanki, tej Katariny, bo on nie był dobrym człowiekiem i chciała się na nim wyżyć, a że nie mogła się wyżyć na nim, także wyżyła się na ich dziecku. No i oczywiście y, pozbawiła to dziecko życia. W ogóle jest taka teoria, znaczy taka teoria, ona po prostu jest biseksualna i ona po prostu bardzo często zakochuje się właśnie w tych, tak jak zakochała się w Katarinie, ona też ponoć zakochała się właśnie w Poppy. Trzeci zgon, moi drodzy, był dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Achai. Ofiarą była jej dziewiętnastodniowa córeczka, moi drodzy. Niemowlę zmarło, badanie kryminalistyczne ponownie powiedziało, że przyczyną zgonu było to śródmiąższowe zapalenie płuc. Testy genetyczne nie, wy, nie wykazały żadnych nieprawidłowości. Dlaczego ona zabiła to dziecko? Powiedziała, że zabiła moje pierwsze dziecko przypadkiem. Dźgnęłam je nożem we śnie. Jak można przypadkiem dźgnąć swoje dziecko nożem we śnie? Moi drodzy, macie dzieci? Odpowiedzcie mi na to pytanie. Zrobiłam to, ponieważ za każdym razem, kiedy kłóciłam się z moją matką, traciłam panowanie nad sobą i wpadałam w złość. Czwarty zgon, moi drodzy, to jest po prostu nie do pomyślenia, to po prostu serce się kraja, nóż otwiera się w kieszeni i mówisz, to jest niemożliwe. I to nie tylko jeśli chodzi o matkę tego dziecka, czyli e, niesławną Irini, ale o, o, sam, o samych ludzi, którzy byli dookoła niej. To jest w ogóle moim zdaniem, mózg się po prostu lasuje. I teraz tak, czwarty zgon, który je, za, za który jest odpowiedzialna Irini, nastąpił siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w szpitalu dziecięcym Agia Sofia w Atenach. I teraz tak, zmarła dwumiesięczna córeczka Irini i przyczyną zgonu było zatrzymanie akcji serca. I to zatrzymanie akcji serca oczywiście odbyło się tutaj w szpitalu w Atenach. Lekarz medycyny sądowej stwierdził napady padaczkowe, silne lęki, zgon przypisany padaczkom oczywiście. I znów dalsze badanie nie wykryło żadnych genetycznych zależności. Ale mała została przewieziona do szpitala czternastego września, dlatego że w godzinach właśnie wieczornych, będąc sama z małoletnią dziewczynką, usiłowała właśnie ją zabić w ten sposób, że właśnie zatkała nosek i usteczkę małej dziewczynki, ale na to wyszła jej matka.
No i zobaczyła, że z dzieckiem jest coś nie tak i zawołała pogotowie. I natychmiast małą przewieziono do, do szpitala. I jeszcze, jeszcze cztery razy Irini próbowała zabić tą malutką dziewczynkę w szpitalu. I pierwszy raz było siódmego października, później było dziewiątego października, dwunastego października, no i ostatecznie siedemnastego października Irini pozbawiła tą dwumiesięczną kruszynkę życia. A co się potem stało, moi drodzy? Nikomu nie przyszło, moi drodzy, do głowy, że cztery zgony odbyło się w, yy, bezpośrednio w obecności Irini. Naprawdę nikomu. Nawet tym ludziom, którzy byli w szpitalu, którzy nie zbadali dobrze tych dzieci, bo później okazało się, przyczyna śmierci dzieci okazała się zupełnie inna. Wyobraźcie sobie, że po śmierci tej właśnie drugiej dziewczynki zaproszono ją nawet do takiego programu, do bardzo sławnej prezenterki, do Nataszy, która, która bardzo ją żałowała, mówiła: ojej Irini, jaka ty jesteś biedna, ojej, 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 e, jesteś strasznie biedna. I tak bardzo ją żałowała, no, no ale później, moi drodzy, za rok, czyli piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Irini wraz ze swoją koleżanką Poppy przyjechały do szpitala w Amalia, w Amaliadzie, generalnie z martwym noworodkiem na, na rękach. Dziewczyny zaczęły krzyczeć, że to dziecko żyje, że potrzebujemy pomocy, więc lekarz zaczął reanimację dziecka, które nomen omen było już martwe. No ale nie wiadomo było od jak dawna to dziecko nie żyje, więc chciano przywrócić temu dziecku akcję serca. Niestety to dziecko zwymiotowało jeszcze jakimś kwaśnym mlekiem. No niestety lekarz stwierdził zgon, powiedział paniom, że no, dziecka nie, nie, nie udało się uratować. Na co one zaczęły atakować lekarza, że to jego wina, że dziecko było żywe, że to szpital doprowadził do zgonu tego dziecka i zaczęły się odgrażać. Więc lekarz stwierdził, ups, tutaj coś się dzieje, nie teges, szmeges, i zawołał policję. No i jak przyjechała policja, policja zaczęła drążyć, co to za osoby. No i wpadły na to, że w najbliższej bliskości Irini no nie zmarło jedno dziecko, ani dwa, ani troje, ale czworo dzieci, a z małym półtorarocznym Panajotisem, który umarł tego dnia, no to było już pięcioro. I co tutaj jest grane? Pierwszym, pierwszy, najpierw zaczęła węczyć policja, później zaczęło się tym interesować jedna prezenterka w takim programie Światło w tunelu i zaczęła badać to. Jakim cudem pięcioro dzieci umarło w bliskiej, no, w bliskości tej kobiety? Co się takiego stało?
No i okazało się, moi drodzy, że to, o czym wam czytałam, ten raport lekarzy po prostu nie był zupełnie prawdziwy. Ktoś, ktoś komuś się albo nie chciało e, zrobić konkretnych badań, dlaczego te dzieci umarły, e, albo po prostu ktoś machnął na to ręką. E, okazało się, że to nie było właśnie jakieś śródmiąższowe zapalenie płuc, e, niedrożność płuc, tylko to było niedotlenienie płuc, że te wszystkie dzieci umarły e, praktycznie z niedotlenienia płuc. E, a najgorsza jest właśnie ta ostatnia dziewczynka, ta córeczka tej Irini, dlatego że ona ją próbowała pięć razy zabić. Pięć razy zabić. I ludzie naprawdę nie przyszło nikomu do głowy, wiedząc, że ona naprawdę na pierwszy rzut oka jest zaburzona, naprawdę nikomu nie przyszło do głowy, że z tą kobietą jest coś nie tak. Już po drugim dziecku powinno się jej odebrać. Ponoć jej ojciec biologiczny, on chodzi tam po wsi i mówił, że wy uważajcie, wy nie dawajcie tej dziewczynie do opieki waszych dzieci, że ona jest, że ona jest zaburzona, że z nią jest nie tak. Naprawdę, na, na, naprawdę ci ludzie nie byli ostrożni. A w ogóle co się stało, jeśli chodzi o tego malutkiego Panajotisa, bo przy nim w ogóle ta cała puszka, puszka Pandory się otwarła. I teraz tak, ona się nie przyznaje do śmierci, do zabójstwa tego Panajotisa, bo chodziło o to, że teraz tak, zeznanie matki Poppy. Ona mówi tak, że były, że ona gdzieś tam wyszła, mówi, że na dwie minuty zostawiła Irini razem z Panajotisem. Panajotis siedział w łóżku. Panajotis był półtorarocznym chłopcem, który nie miał żadnych problemów ze zdrowiem, trzeba też to głośno powiedzieć. I że w momencie, kiedy ona przyszła, to on leżał tak, z, z główką taką spuszczoną i ona się zainteresowała, co się dziecku stało i wzięła go z tego wózeczka i zaczęła, i zaczęła nim potrząsać, reanimować, położyła go na kanapę i on właśnie zwymiotował tym mlekiem i, i, i one stwierdziły, że dziecko żyje, bo, bo ono zwymiotowało, ma jakieś, jakieś odruchy. I wtedy ta matka wzięła to dziecko, zadzwoniła tam po kogoś, pojechały właśnie do tego szpitala, no i dalszą część znacie. Ona tak zeznała, ta matka, ta Poppy, zeznała tak od razu przy takim pierwszym przesłuchaniu. Później to swoje zeznanie unieważniła, prawda? Ale do one pozostały w bardzo bliskich stosunkach do kwietnia, bodajże do Paschy tego roku. Także gdyby ona naprawdę podejrzewała, albo ona była jakaś naprawdę też zaburzona nieźle, bo gdybym ja podejrzewała kogoś, że zabił moje dziecko, ja bym mu chyba łeb przy samej dupie urwała, naprawdę. A ona się z tą kobietą dalej przyjaźniła, mając świadomość, że ona zabiła jej dziecko. Ja tego kurwa nie rozumiem, moi drodzy. Co to, co, co to za, co to za matka była?
Do, do kurwy nędzy, że tak powiem. Z drugiej strony Irini mówi, że to nie ona zabiła, tylko matka tego dziecka zabiła, że ona poszła się kąpać, że ona w ogóle wyszła z łazienki i właśnie zobaczyła, że ten Panajotis tak leży i ona, i, i że była w nim właśnie ta matka i że to nie, że, że, że to nie jest jej jak gdyby klasyczne morderstwo, dlatego że ona klasycznie zabija dzieci do pół roczku, a Panajotis miał półtora roczku. No nie zapominajmy o tym, że jej siostra też miała półtora roczku. A swoją drogą ona była, ona miała z tą Poppy bardzo taką bliską relację. One najprawdopodobniej były kochankami i parę dni przed tym, kiedy mały Panajotis stracił życie, ona, Poppy znalazła sobie mężczyznę, o którego Irini była bardzo zazdrosna i ona to pokazywała. Irini w ogóle była, ona jest bardzo agresywna i ona pokazuje właśnie swoją zazdrość w bardzo taki agresywny sposób. I właśnie w tym momencie, właśnie parę dni przed tym, co się stało z Panajotisem, ona była bardzo zazdrosna o tą Poppy. No i tutaj w tym momencie, jak ona sama o sobie mówi, że ona zwykle reaguje nerwami, tak że wyżywa się na dzieciach. Także ja powiem wam w ten sposób, że ja jak najbardziej wierzę, że winą za śmierć tego piątego dziecka również obarczyłabym Eleni. W tej chwili, moi drodzy, ona do czerwca była gwiazdą telewizji. Ona była zapraszana, zapraszana z jednego programu do drugiego programu. Ona po prostu błyszczała. E, oczywiście płacono jej za to, za każdy występ. E, ona mieszkała sobie w hotelu. E, w tym hotelu e, no, miała swoją stylistkę, miała swoją fryzjerkę, która przychodziła. E, ona w ogóle była uzależniona od narkotyków. E, także ona przez ten rok, czyli od, no przez ten prawie rok, czyli od sierpnia, kiedy ta sprawa weszła jak gdyby w taki, sprawa się rypła, weszła w mainstream, że tak powiem, do czerwca, kiedy została aresztowana, bo ona teraz przebywa w areszcie, no to ona była gwiazdą. Moi drodzy, i mnie to najbardziej wkurwia, bo ja naprawdę, jak ja słyszę takie rzeczy, no to ja po prostu nie przebieram w słowach, przykro mi bardzo, że w ogóle ludzie, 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 ludzie w ten sposób reagowali, bo będzie jeszcze nie jedna popieprzona taka mamuśka, która zabije swoje dziecko czy czyjeś dziecko po to, żeby zabłyszczeć, po to, żeby zrobić na tym kasę. I w ogóle ja się pytam, gdzie byli ci ludzie, Po pierwszym morderstwie, znaczy może, może te pierwsze morderstwo, czyli to morderstwo tej siostry, jeszcze no komu by przyszło przez głowę, że czternastoletnia siostra mogła zrobić takie rzeczy? Pewnie bardzo mało ludziom. Także no, yy, tutaj jeszcze bym się tak z tym nie obnosiła, że tak powiem, że właśnie, że jak najbardziej to mogłaby być jej wina, ale już, moi drodzy, po tym dziecku tej Katariny, kiedy, które umarło w bardzo dziwny sposób, a już po jej pierwszym dziecku, moi drodzy, no to to już po prostu bym połączyła kropki, że tu jest coś nie tak. Tym bardziej, że kobieta naprawdę nie... Widzieliście ją i powiedzcie mi, czy naprawdę wydaje wam się ta kobieta na pierwszy rzut oka normalna. Bo mi nie, naprawdę. I ci ludzie, w ogóle, tak jak wam mówiłam sto razy, powiem wam sto pierwszy raz, w tym kraju naprawdę prawo nie chroni dzieci, wręcz przeciwnie, chroni rodziców, bo do niedawna było tak, że nawet jeśli rodzic naruszył bardzo, swo-, bardzo nietykalność swojego dziecka, to nie od-, nie odbierało mu się praw rodzicielskich. To dziecko może i zabierano do jakiejś tam placówki, ale mijało bardzo dużo czasu i na przykład jeśli po pierwszej takiej rozprawie ten rodzic powiedział, ja się poprawię, ja się poprawię, ja zrobię wszystko, żeby, żeby było lepiej, państwo oddawało rodzicom te dzieci. Nie było tak, że czy nawet najgorszych takich naruszeniach, czy nawet na przykład tej Irinie by się odebrało to, to dziecko, jej by się po pierwszej rozprawie najprawdopodobniej to dziecko e, e, oddało. Tak jak wam mówiłam o tej romskiej dziewczynce, w ogóle zrobię wam e, cały reportaż o, o romskich dzieciach tutaj, bo tutaj też się naprawdę jarzy, jeży włos na głowie, co się też dzieje, to po prostu też handel swoją drogą kwitnie. E, także prawo w Grecji nie chroni ani życia uro-, tego, y, poczętego. Jeśli chodzi o prawa dzieci, ja wam powiem, y, sytuacja jest mało, że tragiczna. Y, naprawdę mi się wydaje, że liberalizm w każdym państwie zabija jakieś, to, jakieś człowieczeństwo. Mi się wydaje, że to, że ta Grecja jest taka liberalna, ludzie przestali, przestali się tym przejmować. Nie wiem. Nie wiem naprawdę, jak to, jak to określić. Bo bardzo dużo ludzi widziało, co się dzieje, nikt nie zareagował, a nawet gdyby zareagował, dużo by tego nie dało. I w taki sposób pięcioro niewinnych duszyczek straciło życie, a mogło być zupełnie inaczej. Ach, także moi drodzy, jeśli podobał wam się materiał, jak najbardziej podbijcie go, zalajkujcie go, skomentujcie go. Powiem wam, że jak ja robię takie materiały, robię, robię je naprawdę z bardzo ciężkim sercem.
Po prostu jak ja, jak ja widzę tą kobietę w telewizji, gdziekolwiek, po prostu mi się chce żygać. Powiem po prostu żygać. I wiem, że nie tylko ona jest winna, bo teraz bardzo dużo ludzi mówi kara śmierci. Jaka kara śmierci, ludzie? Wy wszyscy jesteście temu winni. Nie tylko ta kobieta. Jest winna matka, jest winna ojciec, jest winny ojciec, jest winne rodzeństwo, jest, są winni sąsiedzi. Nikt nie zareagował. Zareagował lekarz jeden po pięciu zgonach. I to gdyby te kobiety się nie, nie zbulwersowały tym, że, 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 że chciały całą winę przelać na tego lekarza, być może jeszcze może jakąś kasę wyciągnąć albo coś takiego, nie wiadomo co w tej chorej głowie miały, to by to i tak było zamiecione pod dywan. Także moi drodzy, ode mnie byłoby na tyle. Buziaki z Aten. Pa, pa!